Tak. Filiżanki są, talerzyki są, ciastka też są, także.
Mam nadzieję, że to ostatnie urodziny twojego ojca.
Oho, widzę, że rodzinna atmosfera też jest.
No to świętujmy!
Daj spokój, ja dzwoniłam do niego, on obiecał, że będzie miły.
Miły skorpion to jest nadal skorpion. Powiedz mi, czemu mój ojciec taki nie jest?
Bo nie żyje?
No tak, to ma sens. O Jezu.
Daj spokój, to Witek, ojciec tak nie dzwoni. Otwarte!
Oho, cześć siostrzyczko!
Cześć, kochany. No, wyczuwam subtelny, aczkolwiek wyrazisty bukiet wódki.
<laughs> Ty masz węch psa myśliwskiego.
No, małpkę zawsze wytropię.
<laughs> Cześć, szwagier.
Szwagier, szwagier.
O!
Wiem, że to nie moje małpy i nie mój cyrk, ale jeszcze nie ma 12, a ty już po hejnale.
Przed hejnałem, po hejnale, ważne, że muzyka gra. <laughs> Szwagier, zagrasz ze mną w duecie?
Nie. <laughs> Kapelmistrz nie pozwala.
Uuu.
A co mnie to obchodzi? Chcesz, to pij.
No to co? Dawaj kielony.
Nie. Witek, ty jesteś singiel, nie?
No, z wyboru. Nie mojego, ale z wyboru.
Jakkolwiek, tak czy siak, ty nie znasz sekretnej mowy kobiet. Bo kiedy ty usłyszałeś, chcesz to pij, czyli jesteś wolnym człowiekiem, sam podejmujesz wybory, to do moich uszu dotarło tylko k***a spróbuj.
Tatuś.
No, za moje nerwy.
Otwarte!
Dzień dobry, rodzino. Cześć, Turuś.
Cześć, tatuś. No, to ja pójdę po ciastka.
No.
Co tam, ojciec? Gdzie zaparkowałeś UFO?
Co?
No wiesz, wyglądasz, jakbyś z kosmosu przybył.
Co ty, Witek, za głupoty opowiadasz? Masz 5G mi przy bloku zamontowali. A przecież wiadomo, że z tym nie ma żartu. Przecież to jak tylko wyszedłem z bloku, to mi się tak gorąco zrobiło, człowieku. Ja myślałem, że ja nie wyrobię. Dopiero teraz trochę lżej jest. O Jezu, kto to widział? Co to za czasy są, żeby trzeba było się folią owijać, żeby się mózg nie zagotował człowiekowi?
Oj.
Ojciec na jaja uważa, żeby się na twardo nie ugotowały.
Jak ja cię, Witek, strzelę w pysk.
Przecież to Jarek powiedział.
Ja wiem, co Jarek powiedział, ale dopiero teraz do mnie to z UFO dotarło.
Dajcie już spokój, prawda? Siadajmy. O, tutaj ciasteczka, poczekaj, poczekaj, czekaj. O, i rozmawiajmy na normalne tematy.
Dobre ciastka. Mam nadzieję, że bez GMO.
Bez. Na piekarniku ustawiłam program bez GMO.
To dobrze, bo z tym świństwem to naprawdę żartów nie ma. To sąsiada miałem. Non-stop żart o GMO. Całymi latami. Całymi non-stop GMO, GMO, GMO. Ja mu mówiłem, Wacek, Wacek, to się dobrze nie skończy. I co? I co? Wczoraj samochód go przejechał.
Jest mleko do kawy?
Jest.
A to se wódki naleję.
Tyle dobrego, że maseczki nie nosił. Umarł jak wolny człowiek, bez kagańca.
Ojciec, a to jest ten sąsiad, co ty mówiłeś, że złodziejem jest? Ten, co denaturat pił codziennie? Ten, pamiętasz, co miał przezwisko, Rejtan, bo po parku biegał i się wszystkim obnażał? To jest ten? Ten, co mówiłeś, że z mieszkania taką melinę zrobił, że tak waliło, że na klatkę nie można było wejść? To o nim mówisz?
Owszem, ale przed jego odejściem rozmawialiśmy o śmiercionkach, o szczepionkach. I muszę powiedzieć, że to był najszlachetniejszy żul, jakiego poznałem.
I co teściowi powiedział?
Że nie wprowadzi do swojego organizmu żadnej trucizny.
A czy podczas tej rozmowy pił denaturat?
Jarek, Jarek, ty uszanuj śmierć i pamięć człowieka, cymbale.
100 lat, 100 lat.
Uszanuj.
Niech żyje nam!
A kto?
Aha, jasne.
Teściu.
Tatuś!
Niech ja wam żyję. Dziękuję, Jowitko, za te ciastka zacne. <clears throat> Bez GMO na szczęście.
Ha! Wynalazłem drinka. <laughs> Kawa z wódką. <laughs> Nazwę go Czarna Małpa. <laughs>
Żonę sobie wynajdź. Może być nawet czarna małpa.
Dajcie już spokój!
Boże, jak ty to pięknie powiedziałaś. Jakbym twoją matkę słyszał. Ona też tak zdecydowanie potrafiła powiedzieć, dajcie już spokój. Szkoda, że odeszła.
A ona sobie tego nowego męża chwali.
Witek, no Witek! Jaruś, powiedz coś. Zabierz głos.
Powiedz, Jarek, co? Ładna pogoda. Ale fronty burzowe idą.
A idą, idą. Tylko patrzeć jak pierdolnie. Tak walnie, że komuś zęby powybija.
No ojciec, ty też powinieneś uważać, bo na pewno któryś trafi w antenkę.
I tak.
Tata trochę ci opadła.
No bo naładowany jestem, rozumiesz? To mi ma usuwać ładunki elektrostatyczne z organizmu. No ja się, wiecie jak ja się czuję? Jak kondensator jakiś.
Myślałem, że jak plemnik z kosmosu.
Jarek, ty za dużo myślisz. Jak ty byś mniej myślał, to świat byłby piękniejszy. A ty za dużo myślisz i za dużo gadasz. Niestety gadasz to, co myślisz, a to są bzdury, Jarek. To są normalne, regularne bzdury.
Ale pod koniec tygodnia ma się wypogodzić. Ma świecić słońce, chmury mają odgonić się normalnie. Ma być normalnie.
Ale ja prognozę widziałem. Kret o burzach mówił.
Wiesz, gdzie ja mam tego twojego kreta?
Na pewno nie w kopcu. <laughs>
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego my nie możemy usiąść jak normalni ludzie, porozmawiać o zwierzętach, o roślinach, no, o rybach, grzybach? Nie wiem, no, powygłupiać się, pośmiać, pożartować ze mnie, z Witka, z Jarka. No, Jarek ma na przykład problemy z erekcją. Można by z tego pożartować. No masz, no.
No jasne. Pożartujmy. A może powiesz tatusiowi, że się zaszczepiłaś?
Bang!
Na trzecią dawkę się zapisała.
On żartuje.
Tatuś, <laughs> no głupia sprawa, ja się zaszczepiłam, bo Witek i Jarek się zaszczepili.
Nie tak was wychowałem. Nie tak was k***a wychowałem!
Mnie teściu w ogóle nie wychowywał.
Zamilcz, impotencie! Jak ja bym cię wychował, to by to inaczej wyglądało u ciebie.
Co, antenka byłaby prosta?
Byłaby!
Tata miał być miły.
A gdzie ja niemiły jestem? Gdzie jestem niemiły? Niemiły jestem? Uderzyłem kogoś? Uderzyłem! Uderzyłem! Uderzyłem kogoś! Odpowiedz mi! Czy mam cię strzelić w pysk, żebyś mi odpowiedziała?
To później.
Niemiły. Ja chciałem was wychować na patriotów. Rozumiecie? Na patriotów.
Ojciec, a co ma szczepionka do patriotyzmu?
Witek, czy tego nie widzisz? To jest szeroki kontekst. Przecież od dziesiątek, setek lat naszą ojczyznę najeżdżali różnej maści Tatarzy, bolszewicy, Rosjanie, Niemcy, hitlerowcy, banderowcy. A teraz? A teraz? A teraz?
No teraz.
Gejcowcy! Tęczowi gęcowcy! Gęcy!
Wyprostuj antenę, lepiej będzie się mówiło.
Od milionów lat nas najeżdżają.
Hełm zdejmij!
Dajcie mi spokój. I zawsze. Zostaw to! Bo cię prąd p***ie, rozumiesz?
Chyba się mózg zagotował tam pod...
Chciałam
Od milionów lat na tej ziemi byli ludzie, którzy bronili tej ojczyzny. Tacy bohaterzy jak ja. I zdrajcy.
Zdrajcy, zdrajcy, jak my.
Tak, tak jak wy. Ja z zaczipowanymi zdrajcami przy jednym stole siedział nie będę. Koniec. Idę. Ostatni raz. To są... Chcę, żebyście to wiedzieli. To są moje ostatnie urodziny. W tym roku umrę!
Co to?
A teraz idę i nigdy nie wrócę. Zdrajcy.
Tato! Folia.